Psalm 25. Do Ciebie wznoszę mą duszę, Jahwe mój. W Tobie ufność pokładam, niechże nie będę zawiedziony. Niech wrogowie moi nie triumfują nade mną. Wszak nie zawiedzie się nikt, kto w Tobie pokłada nadzieję. Zawiodą się ci, którzy niebacznie łamią wiarę. Pozwól mi, Jahwe, poznać drogi Twoje. Poucz mnie o Twoich ścieżkach. Spraw, bym kroczył w Twej prawdzie i pouczaj mnie. Tyś bowiem mój Bóg i Zbawca. Ciebie wyglądam każdego dnia. Pomnij, o Jahwe, na swe miłosierdzie i na swoje łaski, są bowiem odwieczne. Nie chciej pamiętać grzechów mej młodości i moich występków, ale pamiętaj o mnie według miłosierdzia Twego, przez Twoją dobroć, o Jahwe. Dobry jest Jahwe i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom, prowadzi pokornych drogą sprawiedliwości i uczy prostaczków swej drogi. Wszelkie drogi Jahwe to dobroć i wierność dla tych, co strzegą Jego przymierza i Jego przykazań. Dla imienia Twego, Jahwe, odpuść mi nieprawość moją, choć jest tak wielka. Któryż to człowiek, co się Jahwe boi? On mu wskazuje, jaką ma obrać drogę. Życie upłynie mu w szczęśliwości, a potomstwo jego ziemię posiądzie. Jahwe darzy przyjaźnią tych, co się go boją, i poucza ich o swoim przymierzu. Oczy me nieustannie zwrócone są ku Jahwe, on bowiem z sideł nogi me uwolni. Zwróć się do mnie i zlituj się nade mną, bom samotny i nieszczęśliwy. Ulżyj utrapieniom serca mego i wyzwól mnie z mojej udręki. Spójrz na mą nędzę i na moją mękę i odpuść mi wszystkie moje grzechy. Zważ, jak liczni są moi wrogowie i jak gwałtowną nienawiścią pałają ku mnie. Zachowaj moje życie i ocal mnie. Obym nie został zawiedziony, gdy się uciekam do Ciebie. Niech mnie strzeże niewinność i prawość, bo w Tobie, Jahwe, pokładam nadzieję. Wybaw, o Boże Izraela, od wszelkich jego utrapień.
Przeżywamy trzeci tydzień Adwentu, kolejne nasze spotkanie. No tak chcieliśmy górnolotnie nazwać to rekolekcjami, ale może bardziej spotkanie, świadectwo małżeństw, które są zaangażowane w misję Rodzina, którą już myślę wszyscy dobrze kojarzymy i znamy. I dzisiaj w nowym miejscu, w nowym domu, przedstawcie się.
Mam na imię Ola.
Przemek.
Tak, jesteśmy właśnie u nich w domu dzisiaj, bo chcemy porozmawiać o waszym życiu troszkę, żebyście podzielili się świadectwem swojego życia. To zacznijmy może nie od samego początku, bo to byłoby, no może nie tak daleko znowu, <laughs> ale powiedzcie trochę o sobie, kilka słów. Zanim się spotkaliście, jak wyglądało wasze życie?
Ja pochodzę z Antonina, Oleńka pochodzi z Ostrowa. Jesteśmy z rodzin chrześcijańskich, wierzących i praktykujących. Poznaliśmy się w 2000 roku. To było akurat spotkanie wspólnoty Wiara i Światło w drodze. Oleńko, może ty powiesz więcej o tej wspólnocie, bo to ty do niej należałaś.
Wspólnota Wiara i Światło jest to wspólnota skupiająca osoby niepełnosprawne i ich rodziny oraz przyjaciół. I odkąd wkroczyłam na tą drogę z niepełnosprawnymi, wiedziałam, że to jest moja droga życiowa. Tam odkryłam żywego Chrystusa. W każdym z tych ludzi. Przez 20 lat, mając do czynienia z przeróżnymi typami niepełnosprawności, z ludźmi niepełnosprawnymi ruchowo, intelektualnie, niesłyszącymi, niewidzącymi, ja nigdy nie słyszałam czegoś takiego, żeby one nie chciały żyć, że tego, czego się tam nauczyłam, to tej radości z każdego dnia, ze wszystkiego, co nas otacza. Że każdy dzień jest darem, wielkim darem. Te osoby potrafią brać życie całymi garściami, tego można się od nich nauczyć, tej szczerości, spontaniczności, miłości. To, co odkryłam, co było dla mnie najważniejsze, osoby niepełnosprawne są dla nas, osób zdrowych, są dla nas wielkim darem i to my mamy się od nich uczyć, a nie odwrotnie. I jak już odkryłam, jaka jest moja droga i wiedziałam, że będzie to praca z osobami niepełnosprawnymi, a był to czas wyboru studiów, poszliśmy razem na studia. Ta wspólnota odegrała o tyle ważną rolę w moim życiu, że wiedziałam, co chcę robić dalej. I wybraliśmy się na studia do Warszawy, ponieważ tam była najlepsza uczelnia pedagogiki specjalnej.
Ale ja się do niej nie dostałam. Za to Przemek, podążając za mną już wtedy, byliśmy parą, dostał się na swoją wymarzoną uczelnię na Politechnikę. I Pan Bóg miał, ja już wtedy czułam, że Pan Bóg ma swój plan na nasze życie, że to właśnie nie ma być ta uczelnia. Nie byłam jakaś rozgoryczona czy nieszczęśliwa, tylko próbowałam dalej. I dostałam się na Papieską Akademię Teologiczną. Jeden z jezuitów prowadził wspólnotę Wiara i Światło. A że nam na studiach bardzo brakowało wspólnoty, tego życia, tych spotkań, modlitw, w adoracji, wieczornic, tego życia wspólnotowego. Tak więc wstąpiliśmy do wspólnoty warszawskiej i poczuliśmy wtedy taki spokój, że jesteśmy znowu u siebie.
W Warszawie, bo tam studiowaliśmy, oprócz tej wspólnoty poznaliśmy także wielu wspaniałych ludzi. Jedną z takich osób była przypadkowo spotkana babcia, która tak naprawdę kazała na siebie mówić babcia i była dla nas tak bliską i ciepłą osobą, że mówiliśmy jej po prostu babciu. Ona nas traktowała jak wnuczęta, zapraszała nas bardzo często na wspólne posiłki. Wiele wieczorów wspólnie przegadaliśmy, chodziliśmy razem na niedzielną mszę. Było nam po prostu z babcią dobrze.
Ile minęło czasu od momentu, jak spotkaliście się po raz pierwszy, do tej decyzji o tym, że chcecie zawrzeć związek małżeński?
Długo nie mogłem podjąć tej decyzji, wydawało mi się, że nie jestem na to gotów. Oleńka robiła mi dziurę w brzuchu i te wspólne rozmowy i ta babcia, która ciągle nas namawiała, żeby ta decyzja jednak była podjęta na studiach, myślę, że pomogły i poprowadziły nas przed ołtarz.
Na razie jesteśmy na takim etapie waszej historii, bo chcemy ją poznać na tyle, ile się da, tak? Ile dzisiaj byśmy potrzebowali tego waszego świadectwa, że tak wszystko jest pięknie i ładnie przez te lata, kiedy od poznania do waszego ślubu. Ale były jakieś trudności w tym czasie? Czy było coś, o co musieliście zawalczyć, żeby to małżeństwo później jakoś tak dobrze z tym małżeństwem wystartować?
Ja myślę, że właśnie od samego początku, będąc pewna, że Przemek to jest ten właściwy mężczyzna, z którym chcę iść przez życie, wiedziałam, że nie ma na co czekać, zwłaszcza że ta nasza codzienność nie do końca była taka piękna, ponieważ to była walka o czystość.
Wiedząc, że nie poradzimy sobie z tym sami, chcieliśmy zaprosić do tego Pana Boga i no jedyną drogą był zawarcie związku małżeńskiego. No i Pan Bóg naprawdę tak tym pokierował, że we wrześniu już byliśmy mężem i żoną. Sukienkę pożyczyłam, w kościół ubrała ciocia, samochód pożyczyliśmy od wuja, więc jakby nie było nam wiele potrzeba, żeby po prostu być, no już kroczyć z Panem Bogiem tą drogą naszą wspólną. Ale później po czasie zdałam sobie sprawę, jak ważną rolę też odegrała tutaj wspólnota, że to jak byli ważni, dla mnie najważniejsi, no jedni z najważniejszych w Kościele, jak nas wspierali, ta modlitwa była inna i kapłani, których znaliśmy, ten moment był naprawdę magiczny i nic więcej nie było mi trzeba, żadnej imprezy i pieniędzy. Nic byśmy w tym momencie, myślę, nie zmienili.
To już doszliśmy do tego momentu, kiedy podjęliście decyzję o ślubie i dosyć szybko, bo tak od czerwca do września decyzja, ślub i co dalej? Jak wyglądało dalej wasze życie?
Po ślubie wróciliśmy na studia, to był 5. rok. W sumie mieliśmy wtedy mniej obowiązków uczelnianych, więc już wtedy zaczęliśmy poświęcać się pracy i tak naprawdę ten czas wspólny, było go coraz mniej. Nasze ambicje, które często nas przerastały, już wtedy dawały się we znaki, bo poświęcaliśmy się często pracy bez reszty. W 2009 roku urodziła się pierwsza nasza ukochana córeczka. To było dla nas wielkie przeżycie. 2 lata później urodziła się druga, równie wspaniała też córeczka. I do tego czasu było wszystko, wydawało mi się, że jest wszystko ok, póki jeszcze dwójka dzieci, Olka miała dwie ręce, więc jakoś ogarnialiśmy te sprawy. Ja od początku poświęciłem się bardziej pracy i tym sprawom ekonomicznym. Olka poświęciła się rodzinie i domowi, a ja nadal dużo pracowałem i zajmowałem się, no trochę można powiedzieć, trochę się zagubiłem w tym wszystkim. Następnym naszym krokiem było podjęcie decyzji o zakupie działki i już wtedy myśleliśmy o budowie domu. W tym czasie, podczas tej budowy i mojej w sumie ciągłej pracy, przyszła na świat trzecia córeczka, a tuż po niej nasz W sumie pierwszy synek, czwarte nasze dziecko, ukochany synek. Wtedy właśnie zaczęły się naprawdę poważne kłopoty. Oleńka czuła się samotna, niekochana. Ja między budową a pracą wydawało mi się, że robię to dla rodziny i że to jest ważne, co robię. Przyszedł w końcu czas na to, żeby zająć się rodziną, zająć się swoimi relacjami i zająć się tym, co jest tak naprawdę najważniejsze, czyli naszym małżeństwem.
Patrząc na waszą historię, byłoby chyba czymś nieprawdziwym, gdybyśmy chcieli mówić tylko o tych rzeczach dobrych, chociaż no, niby tak się powinno robić, tak, że mówi się tylko o tym, co jest dobre, pozytywne, ale dzisiaj ta nasza rozmowa, ona pokazuje, jakie małżeństwa są naprawdę, że każdy ma swoje problemy, że to nie jest tak, że nagle taka sielanka jest. Myślę, że każde małżeństwo coś takiego przeżywa na swój sposób i jakby odpowiednio do jakby swojego, nie wiem, swojej wiary, swojego poziomu i tak dalej. Ale dostrzegacie dzisiaj, że pomimo wszystko Pan Bóg was prowadzi?
Kiedy zabrakło wspólnoty w naszym życiu i kiedy tak po ludzku zaczęliśmy się siłować z rzeczywistością, z realizacją swoich planów i marzeń, i Pan Bóg nie był już, nie kroczyliśmy razem z Panem Bogiem, nie zawierzyliśmy Mu wszystkiego. Przestaliśmy Mu chyba dziękować w pewnym momencie za wszystko to, co mamy i za to, w jakim jesteśmy punkcie, położeniu. Wtedy zaczęły nasze drogi się bardzo rozjeżdżać. W sensie, tak jak już Przemek mówił, on się zajął pracą, ja domem i gdzieś to wszystko nie było tą całością. I dopiero znowu powrót do wspólnoty, do ludzi, którzy bardzo kochają Pana Boga, którzy dali nam znowu swoim życiem świadectwo tego, jak Pan Bóg jest ważny, przypomniało nam,
Co tak naprawdę w życiu jest ważne i dokąd zmierzamy, co chcemy w życiu osiągnąć. I dla mnie przynajmniej to jest ostatnio bardzo, bardzo ma to dużą wartość, że ja dopiero wtedy, kiedy zaczynam zawierzać pewne swoje problemy Bogu, widzę, że to wszystko się samo rozwiązuje. Widzę, że jestem spokojniejszy, widzę, że Tak naprawdę to życie nabiera teraz sensu.
Ja chciałem Wam bardzo podziękować za to. Dzisiaj dużo dziękujemy za tą dzisiejszą rozmowę, świadectwo bardziej, dlatego że jeżeli ktoś dotychczas pomyślał, że jest aż tak słodko, kiedy słucha naszych tutaj tych spotkań, rozmów, no to dzisiaj widzimy, że może nie tyle, że nie jest słodko, tylko że jest prawdziwie i że każdy z nas zmaga się jakoś ze swoim życiem i z małżeństwem. I to, co dla mnie jakoś tak szczególnie dzisiaj, to co mnie jakoś tak poruszyło, to jest właśnie to, co wy odkrywacie chyba cały czas, że kiedy pomieszają się priorytety w życiu, to wtedy niestety dużo rzeczy się gdzieś tam wali, mówiąc tak bardzo prosto, i nie układa się tak, jak powinny się układać. A jednak to pojęcie, że Pan Bóg pierwszy, później mąż czy żona, później dzieci i dopiero później wszystko, to jest trudne bardzo, żeby to realizować, ale to myślę, że to jest chyba najlepsza droga, bo dzisiaj razem, wspólnie odkrywamy, że być z Bogiem, Jemu zawierzać się, no to jest taka droga chyba najlepsza właśnie z Nim. Więc do wszystkich <laughs> dzisiaj, którzy oglądają i słuchają tego świadectwa, no myślę, że właśnie warto zaprosić Jezusa, jeżeli macie jakieś problemy. Ja wiem, że to nie jest takie proste i że nagle wszystko się zmieni, ale może to dzisiaj to świadectwo Oli i Przemka, za które bardzo dziękuję, może komuś pokazało właśnie takie światełko, że warto iść za Jezusem, bo kiedy się idzie z Nim, pomimo tego, że to nie jest proste, to Jezus zaczyna troszeczkę po swojemu, czyli dobrze układać. Dziękuję Wam bardzo. <laughs> Dziękujemy.